Jesteśmy, proszę Państwa, na plaży Gdańsk Stogi. Tu jest w budowie pętla tramwajowa, jeszcze niedokończona. No, mieli to skończyć najpierw do sierpnia 2019 roku, teraz chciałem powiedzieć do koniec maja miało być tego roku, 20, no ale jak widać nic z tego nie będzie. Roboty stoją. Dzisiaj jest niedziela, co prawda nie muszą pracować, ale i tak firma Aldesa ma mało <laughs> pracowników, bo ci Ukraińcy, którzy tu pracowali, pojechali już na Ukrainę, nie przyjechali. Tak to wygląda. No tutaj widać wszystko rozkopane, no trzeba przez teren taką prowizoryczną drogą przechodzić. Tutaj budują no, końcową stację dla tramwai, żeby mogli tutaj mieć pracownicy socjalne swoje pomieszczenia. A tu się okazuje, że tu wszystko jest jeszcze w proszku, jak widać. Pętla na Stogach nie gotowa. Idziemy dalej, tam jest wiata postawiona już część, ale jeszcze nie ma oszklenia. Idziemy na plażę teraz zobaczyć. Tutaj pięknie bezkwitnie. No, autobusy jeżdżą zamiast tramwaj teraz. Trzeba ochronne drzewa nie wchodzić. Tutaj mamy ogródek dla dzieci, plac zabaw, reklamy różnego rodzaju, plaża Stogi. O, tak to wygląda, plaża Stogi. Mamy ładny napis. No tutaj mamy mapę Gdańska, można zobaczyć. Parafia informuje o swoim mszach w lipcu, sierpniu oczywiście, w sezonie, czy by tutaj na 18, nawet na 19 w niedzielę można przyjść. I od 7 rano już są msze. A tutaj mamy schrony baterii wydmowej po lewej, a schrony artyleryjskie z 1911 roku. A wydmowe to z 1915. No i Górki Zachodnie kierunek. No. Idziemy na tą plażę zobaczyć. Tutaj jest mapa, można zobaczyć. Sączki, Stogi, szlak fortyfikacji nadmorskich w kierunku Górek Zachodnich, aż się ciągnie. No idziemy dalej. To jest dla turystów dobre miejsce. Można sobie to jest, widać, ścieżka rowerowa, tu z boku można zjechać, nie trzeba chodzić po schodach rowerem. Jak widać, sobie zrobili rowerzyści sami zjazd, o tutaj tędy można już zaraz zjechać.
Idziemy na plażę teraz zobaczyć, jak przed chwilą była piękna pogoda słoneczna, a nagle burza była przed chwilą i zmieniło się wszystko, no ale już popadało troszkę i sucho jest. Turyści są w tej restauracji całoroczny, cały rok czynna. Nawet Wi-Fi mają. O, idziemy dalej. Tu już widać mała gastronomia, lody można kupić, gofra też chyba wygląda na to. Namiot już stoi, turyści mogą przyjeżdżać, także na wczasowiczów już czekają. No niestety nie widać ich za wiele. No przed chwilą pewnie byli jeszcze, uciekli do restauracji. Przez ten deszcz, który popadał 5 minut temu. Spacerują sobie tutaj wzdłuż morza, nad Zatoką Gdańską, chciałem powiedzieć, nie nad morzem. No tutaj widać Pepsi nas wita, WC. No WC jeszcze nieczynny, jak znam życie, dopiero od sezonu, ale tam już samochód jakiś zaparkował czyli może i czynny. O, proszę, otwarte. No, czynne już jest, proszę bardzo. Otwarte. O dziwo, otwarte. Mamy dzisiaj 24 maja, niedziela i otwarte już jest. Sezon się zaczął, można powiedzieć, na Stogi można przyjeżdżać na plażę. Tutaj się bawią turyści. Dzieci tutaj się bawią. Rodzinka przyjechała. Psów nie wolno wprowadzać. O, jest znak taki na dole, że tu psy nie mają chodzić po plaży. Jedzie rowerzystka. I pomalutku tutaj zbliżamy się do plaży na Stogach. Wejście główne. No chcieli nam tą plażę zabrać, bo tutaj DCT miało zakusy postawić drugi pirs, ale radni, których tutaj ja też byłem w tym czasie radnym dzielnicy Stogi, żeśmy demonstrowali pod Radą Miasta nawet, żeby nam jeszcze świętej pamięci Adamowicz nie pozwolił tego zrobić. No a w końcu wygraliśmy na ten czas, no bo na ten czas plaża pozostała tak jak jest. A jak długo, nie wiemy jeszcze. Tutaj widać pogłębiarkę. Ta zielona to jest pogłębiarka. I tam jakiś drugi dźwig. Więc oni tutaj coś robią na szlaku wodnym. No, mieli tu ruflować, więc widać już, bo tam jest szlak wodny do portu. Więc trzeba pogłębiać systematycznie, żeby duże statki mogły wpływać. No widzimy tutaj dużo tych jednostek takich żółto-zielonych jest, to znaczy, że No, wejście numer 26. Znaczy, że pogłębiają. No, statek płynie, widać tam. O, właśnie statek płynie torem wodnym. Tu zrobili nowy plac dla cumowania rowerów. Na razie jest ogrodzony. Tam widać jednostki żółto-nie zielone. To są pogłębiarki. Tu są pogłębiarki.
Żeby cię maszyna nie utopiła?
Jest tam statek, który wchodzi już do portu. No i widać, że tutaj się coś buduje. Jakby dłuższy pirs będzie, żeby tutaj mogły statki wpływać. No tu baza kontenerowa DCT. Tu największy statek z kontenerami 300 metrów długości wchodził. Największy statek świata. No pochmurnie jest, nie ma ludzi, widać, bo no mówię dosłownie pół godziny temu było słoneczko i piękna pogoda, a przyszła burza i chmury. I już tego nie ma. Także to tak wygląda teraz. O, zobaczmy, tam płynie jakaś jednostka pływająca, ta czerwona. O, z dźwigiem na pokładzie. Widzimy dźwig. No i tam z tyłu jest biały statek, znaczy nadbudówka biała, przepraszam. No a obok mija też jednostkę z pogłębiarkę, która ma tam żółty ten też dźwig, jakieś tam barki są. No więc prace na torze wodnym w Gdańsku naprzeciwko plaży Stogi idą. Więc pogłębiają tor wodny, poprawiają. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z plaży Stogi w Gdańsku. No, tutaj już różne pojazdy jeżdżą. Gdzieśmy. No a jeszcze ratowników nie ma, jak widać, jeszcze nie czas dla nich. Tam widać górki zachodnie. Wejście numer 26. Plaża Stogi, wejście numer 26. Pomorska Telewizja Narodowa.